Siema.
Elo, elo. Mało ludziów, 32 tylko.
Co ty gadasz?
No. Easy.
No matko.
Skurwysynki, no. Spadłem na dół.
Dlatego ja nie chodzę górą. <gasps> Wypadłam.
Ja też, kurwa. Zrzucił mnie. Nie wejdę. Kurwa, mogę nie wejść.
Ja też.
No nie będzie mnie.
Nie no, ja będę. Przedostatni.
No mnie nie będzie, no ja pierdolę, no. Gówno jebane. W pierwszej rundzie odpaść.
Co chciałeś w to grać?
No nic, widzowie. Poglądacie se skubańca.
Spoko, ja zaraz też odpadnę.
Nie dość, że kulki, to jeszcze kurwa spadające te.
No chujowo będzie. Oj, ty, oj! Wstawaj, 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 ziomuś. Wstawaj. To wypierdalaj. No bo po co oni to rozwalają w ogóle?
No jeszcze się pytasz?
Żeby sami spadli? Ojoj.
E?
Ale masz farta, że się odbiło od siebie, nie?
Oj, oj. O, ktoś spadł. Ej. Ja tam mną jak szmatą.
15 sekund jeszcze.
Aha, pierdolę.
10, 15, 11, 10.
Nie! Jezus Maria. Zostaw mnie. Zostaw mnie!
Ale ty masz kurwa więcej farta niż rozumu, ja pierdolę, nie?
Umiem używać czegoś takiego jak skok.
Taką taleczkę sobie patrz.
Ja pierdolę, dobra, to było ciężkie.
Dobra, półfinał. Też pewno jakąś czasówkę pierdolną albo ten.
Jakieś gówno da.
Ze szlamem coś na odpadanie. O, nie, to finał już. 10 osób w finale. Aha. To jest najbardziej przejebana mapa.
Mhm. Nie grałam w to nigdy.
No bo to spada ci, nie?
No, ja w to nigdy nie grałam.
No ja byłem w finale w tym. <clears throat> Nie wiem, czy pamiętasz.
No tak, ale ja tylko patrzyłam na ciebie. Jezus Maria, zostaw mnie.
Tylko że one chyba nie wracają.
O Jezu, sama się zjebie.
To kurwa.
Bo to się zaczęło ruszać.
Także widzowie, lecimy do następnej tury.
W złym momencie się to zaczęło ruszać.
11 level. 12. Za niedługo porę.
Ja pierdolę. Nie idź pan, chuj.
W drugą stronę będzie się Aśka obracać.
Ej ty pyty. 12 typa musi odpaść. No odpadać. 3. Jezus Maria, chłop mnie zblokował, fartem przeszłam tu.
No pierdolona. Goń się, kurwa. Zaraz mnie zrzuci, kurwa, jak będziemy tak trzymał ta jebana fasolka. Patrz, uwziął się, kurwa, chuj na mnie.
Szmata też mnie trzymała. Spadłem.
Patrz, na mnie się, kurwa, uwziął.
Ale mnie szmata też trzymała, jebana.
Przeżyłem to.
Matko boska. Weź go złap, kurwa.
Na razie to ja spierdalam. No i patrz, do mnie leci, kurwa, chuj.
Złap szmatę za fraki i ją wyjeb.
Spadłem! Kurwa mać, no na własne życzenie. Spadłem na sam dół.
Jezu, ile typa przede mną.
Widzowie, to nie jest takie S, jak mówiłem.
O Jezus. Zostaw mnie. Jezus Maria, dziękuję ci.
No i spadłem.
Jestem.
Kurwa mać, nie. Widzowie, ja to muszę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Zapierdolaj. Nie Andrzej tędy!
No.
Nie Andrzej tędy! Idioto, nie tędy!
Jestem ostatni, ja pierdolę, widzowie.
Czemu tędy? Na lewo się idzie tu.
Próbowałem tamtędy, kurwa, bo już widziałem, że nie mam czasu.
Ja pierdolę. Ty fartem to przeszedłeś. I to jak dużym.
Pierdalam.
Ja pierdolę.
Czemu mi nazwę jakąś, kurde, hinduską czy jakąś tam, kurde, dało?
Nie wiem.
Ruta en la Selva. Co jest? O co tu chodzi?
Chuj wie. Co to kurwa jest za mapa?
Nie mam pojęcia.
No dobra, no i jak tu iść?
O kurwa.
Ja pierdolę.
Co z tymi młotkami nie halo?
O Jezus, o Jezus.
Gnoju, nie pchaj się. Po telefonie pierdzielę. Ja czekam, pierdolę, nie idę. <coughs> No kurwa, jebnął mnie. Piłka pieprzona.
To jest ciężkie. To jest bardzo ciężkie. Czemu tu się respi? Nie przejdę tego. Byłam pierwsza.
No kurwa, piznął mnie znowu.
Ale tu jest ciężko.
Nie, nie.
Tu jest ciężko. Jak tam jest ciężko. O chuj chodzi.
Czekaj.
Nawet tu nie doszedłeś. Nie wiem, czy ktokolwiek to przeszedł.
Dobra, jestem.
Przeszedł. Tu jest tak ciężko. Oj. Gdzie ty jesteś? Przeszedłeś to?
Przeszłem to. Tak.
Jak ty to przeszedłeś tu?
Normalnie.
Ja nie umiem tego tu przejść.
Matko! Pierwszy raz to zrobiłam tu.
Dobra, jestem. Tam już kurde spamowałem kobieto spację. Przeszłaś?
Nie. Jezus Maria.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Nie przejdę. Ja byłam pierwsza i nie mogłam tego gówna kręcącego się przejść.
Dobra, to jeszcze nie jest finał. Ja pierdzielę, nie. <clears throat> Dobra, może się uda. Dobrze znaleźć kuźwa T i będzie winek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tamto chyba. Jak się nie mylę, to to. Tu, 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 tu. Spadłem, kurwa.
Źle spadłeś.
Gdzie jest środek? Tu, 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 tu może być ten.
Nie. Tak.
Tak. Środek. Tu, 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 ten.
Ten, no.
No ja pierdzielę, nie umiem tego zrobić.
<laughs>
Dobra, wpadłem tu, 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 tu. Tu.
Tam gdzie oni. A już to wygrał.
Jestem.
Dobra.
Uff, ja pierdolę. Finał. Co dacie na finał? Ja
To nie jest ciężkie.
pierdzielę. Nie jest ciężkie, ale źle staniesz i cię piźnie.
No tak. Albo zacznie spadać.
Te. Dobra, tu jesteśmy.
Tam jest macka. To odpadło. Gdzie jest macka? Tu jest macka.
Andrzej!
Bój się, leszczu!
Co ty robiłeś? Jezus Maria. Teraz niech on spadnie. Andrzej, uciekaj! Andrzej, uciekaj! Uciekaj! Co ty zrobiłeś?
Nie zdążyłem uciec.
No bo zajmowałeś się.